Dobry John.
Witam, witam serdecznie. Nagrywamy z naszego studia Klatka Adamisko trzysta i dzisiaj jest taki odcinek informacyjny. Chcielibyśmy Was zapoznać z naszą załogą, z którą będziemy kręcili filmy.
Dobry John. Nazywam się Krzysztof Michalus Gerkus i jestem kamerzystą super filmików K M S M. To są pierwsze, to jest nasza nazwa drużyny, naszej drużyny J B B.
Jestem y, Dobry John, nazywam się Przemek
Już
Jeden.
Ej, nikt nie powie, że to jest tylko, yy, no nie wiem, kurwa, jak się nazywa.
E, mieszkam.
W śmietniku.
Nieprawda! Mieszkam w domu i
Pod śmietnikiem.
I piję piwo.
bo się robi żałosne. Żałosne.
Dobrze, temu bardzo dziękujemy.
I jestem aktorem i, i no i tyle.
Teraz pan Michał.
Cięć! To po aktorsku znaczy morda.
Jestem zombie, nazywam się zombie, mieszkam w krainie zombie, mieszkam, znaczy, i, a ta kraina zombie jest w domu pod,
W grobie chyba. W grobie. W grobie.
Wychowałem się na zadupiu.
pod śmietnikiem, jest ta kraina zombie i jest taka piękna, że wszędzie muchy latają i puszki, że ja się lecą śmieci.
Tak. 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 Ej, a teraz pytanie od kamerzysty.
Przejdźmy do sedna sprawy. To jest kamerzysta, to jest aktor, to jest aktor, jestem też aktorem, ale aktualnie kameruję ten odcinek.
Teraz py... Teraz jeszcze jedna, jedna, jedno pytanie do yy, naszego zombiego. Jakie to uczucie mieć robaka w dupie?
No bo no to tak jest fajnie, no bo ho, no bo y, organizm, y, w środku organizmu ci wchodzi coś, to jest takie fajne uczucie.
Już jego mama dzwoni do Krzysia, mama dzwoni.
No ale to musi być super, jak czuję, że jakiś stolec ci w dupie siedzi.
No, tak, super.
Prowadzimy interesującą dyskusję.
Miałeś kiedyś jajeczka w dupie?
No, a genialne.
Jakie to uczucie? I co, wyszłeś się stamtąd robale?
Nie, tylko robak.
Trochę zboczyliśmy z tematu, ale jeszcze ten trwa ten odcinek informacyjny.
Dobra, teraz pytanie, teraz pytanie do, do naszego drogiego aktora idioty.
Co?
Proszę pana. Yy, nie, wiesz co, yy, do ciebie to nie ma pytań. Tym akcentem kończymy.
Dobrze, może jeszcze powiem do tego, że jeżeli byście mieli jakieś pomysły na to, że było jeszcze jakieś więcej filmików po waszej myśli, no to piszcie to w komentarzach. No i cóż, zapraszamy do oglądania nowych filmików i zapraszamy do subskrypcji. Do widzenia.